No hello, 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 tutaj Purpose jest ze mną.
Crysis, cześć.
I witamy was w kolejnym odcinku z Cribsów na jeden osiem, tak, jeszcze na jeden osiem, słuchajcie, kolejny odcinek będzie z jeden jedenaście, także proszę zgłaszać tylko i wyłącznie pod tym filmikiem w komentarzach, proszę zgłaszać domki z jeden jedenaście dwa, naszego nowego serwerka. Kto jeszcze nie wie, to mamy nowy serwerek jeden jedenaście dwa i tam proszę budować, i tam proszę zgłaszać domki i z nich wylosujemy cztery pozycje do następnego odcineczka. E, oczywiście proszę zgłaszać wpisując zgłaszam swój domek, swój nick, ale dokładnie wpisany, bo bardzo często są z tym problemy, i jaki to jest home. Czy jeżeli zwykły home, to po prostu nic nie pisać, tylko zgłosić swój nick, a jeżeli niezwykły home, bo na przykład home domek albo home jeden, to proszę dopisać home jeden, tudzież home domek, albo inne home cribsy. Jesteś już na serwerku?
Ja pewnie, czekam, latam sobie koło najpiękniejszego domku na serwerze.
Home C jeden S Crysis. Byłem szybszy niż ty.
Nie, byłem pierwszy. Dobra.
Dobra, ps info.
Ps, ps, info, ps, info daje mi tu wynik, który to jest mister Shadow jeden trzy pięć siedem dziewięć. Sam.
mister Shadow jeden trzy pięć siedem dziewięć pięćset tysiąc pięćset sto dziewięćset. mister Shadow tysiąc pięćset sto dziewięćset. Tej wersji się trzymajmy. No tak z zewnątrz muszę ci powiedzieć, drogi mister Shadow, bez dupołrywu.
Szał. Szału nie ma, ale bardzo mi się podoba ta woda tu stąd wypływająca.
Tak, fajne takie niby kanały, niby coś, to to fajny pomysł. W ogóle nie, zewnętrze jest przemyślane. Nie jest może jakoś super śliczne, ale jest na pewno przemyślane.
Nie podoba mi się tamten taki... O, tu jest fajna biblioteka. Ta biblioteka jest ładna. I ogólnie mniej więcej to pomieszczenie mogłoby być troszeczkę podrasowane, ale jest fajne.
Tylko nie to zostało zgłoszone.
Nie podoba... To nie to zostało zgłoszone. No dobra, palicham. E, nie podoba mi się ten taki e, kamienny budyneczek, który jest przed samym domem. Teraz go jeszcze nie widzimy, bo Purpose jest w jakimś kościele. Czy czymś takim.
Nie, ja byłem obok ciebie.
No, no tak, no to, to był chyba jakiś kościół.
Eksperyment pięć. Co to jest za eksperyment pięć?
Aha, to jest golem.
Aha. A, zamknij!
Nie! A! Umrę! Wypuść! Wypuść!
No i przechodzimy do zwiedzania domku.
Chodź ty chamie. Chodź tu, panie eksperyment. Zostaniesz moim przyjacielem?
No masz, masz, otworzyłem ci.
Już chciałem go napuścić na ciebie. Bo okazał się całkiem przyjazny.
<laughs> Dobra, ten domek. No właśnie, ten domek, który trzeba oceniać, jest taki mister Shadow tysiąc pięćset sto dziewięćset, muszę ci powiedzieć. No bez, bez szadu, znaczy szału. No ale wejdźmy, wejdźmy do środka.
A... Okej, widzę tu jakąś dziurę na zewnątrz w ogóle.
Gdzie masz dziurę na zewnątrz? A bo ja go nie...
Znaczy nie, nie, ty wchodź, ty wchodź, ty wchodź, ja cię zaraz znajdę, bo ja już jestem w domu. Przez tą dziurę znalazłem i wyszedłem.
Fajny pomysł na wieszaki.
Oj, kolejna dziura. Dom jest dziurawy, tyle mogę powiedzieć.
A to akurat nie głupie, faktycznie. Fajny pomysł, tak fajnie to wygląda, zobacz. Otwarte furtki z, ze stojakami.
No całkiem nie najgorszy pomysł, to fakt, fakt. To znaczy na pewno jak się nie używa bloków.
Miotła. Mm.
Miotła. Miotła już ci słabiej wyszła.
No, trochę tak bez szału.
No.
A czy, bo tutaj zostało mi zarzucone ostatnio w komentarzach i bardzo słusznie zostało zarzucone, że sam nie buduję lepiej, a, a oceniam. Jasne, nie buduję lepiej jak najbardziej, ale dokładnie, ja jestem krytykiem, <laughs> a nie, a nie budowniczym.
Ale jest krytykiem, krytykiem dzieła sztuki.
E, już sporo się tego naoglądałem i ja wiem, jakbym miał swoje domki oceniać, to dałbym im dwójkę maksymalnie. No może trójkę.
No nie, nie no, przynajmniej trójkę na przykład zasługujesz, zasługujesz, nie martw się. Że tak tyle nie robisz.
I, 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 i wiecie, tutaj jest też dziura w ogóle, to, to można sobie wejść.
No tak, tu, tu, tu jest sporo tych dziur, zauważyłem. Lodówka jest nie do końca dopracowana, jest o pół kratki za wysoko. Kolejna taka rzecz.
Czemu pół kratki za wysoko? Aha, faktycznie, no, jest.
No, ta, ta lodówka powinna być pół kratki niżej. Dobra, zobaczmy, co dalej nam się tu nie zgadza, nie pasuje. Czekaj, tu było wejście.
A czemu ty, ty od razu chcesz szukać, co tu nie pasuje? Ja tu patrzę, co pasuje. A ten już, o, co nie pasuje, co nie pasuje.
Kolejna dziura. Jest kominek, ale tu bardzo jest niziutko. Tu mi się nie podoba, że jest tak niziutko.
No, tu jest takie, tak, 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 tak średnio to wygląda. Co tu mamy? Tu mamy tą kuchnię, dobra, tutaj mamy to. No to idziemy do góry chyba, nie?
A jeszcze tu jest jakaś schowek, gdzie jest pralnia.
O, jest schowek.
I to jest fajny pomysł na zrobienie pralni pod schodami.
Mhm, nie najgłupsze.
Po, prawie pod schodami, ale to tak.
Chociaż wykonanie takie nie bez, bez szału, ale, ale jednak jest.
No. No i tu mamy kolejną dziurę, którą ja pierwszy, jaką pierwszą znalazłem i przez nią przeszedłem.
Mhm. No tutaj mamy telewizor i fajne rzeczy się w telewizorze dzieją.
No.
Yy, Jedi walczący ze smokami.
Gwiezdne Wojny kontra... kontra Hobbit.
To jest Hobbit? Mi to smoka przypominało bardziej.
No, w Hobbicie był smok, Smaug.
A no tak, faktycznie. Smok. No dobra, a tutaj co my tutaj mamy? Tutaj... Mam wrażenie, że ten domek jest w ogóle niedokończony. Też masz takie wrażenie, że jest coś, coś jest z nim nie tak?
Tak. To jest chyba łazienka, tak mi się wydaje. A jak na łazienkę to wcale nie jest ciepła.
O.
Leci? A zimna? Tu! A! Tu lecą wody!
Gdzie lecą wody?
Tu! Leci ciepła woda, uważaj, bo się sparzysz.
A, ciepła woda. A to dziwny kran trochę, nie?
No. Z wyjściówką, a tu zimna woda.
Dobra, idziemy dalej. Tutaj byliśmy, tutaj byliśmy. Dobra, ale jest tutaj jeszcze wejście wyżej. Czy tam byliśmy? Byliśmy. Wszystko tu zwiedziliśmy, tak.
Na górę, na górę. Tu, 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 tu i tu mamy
Podpowiem, jest to gra twojego pokolenia.
gra twojego pokolenia, Purpose.
No twojego też w takim razie, to jesteś moje pokolenie.
No dobra, jesteśmy jedno i to samo pokolenie.
Aha, czekaj, to jest, to jest, a to jest ekran, więc to musi być jakaś konsola chyba.
Białe. Ja wiem, co to jest.
Aha, to są Pegasusy.
I strzałka w prawo, w lewo, w dół i tu, i tańczymy, i, i pięćdziesiąt punktów dla mnie.
Aha, tak, czyli hopsanie.
D D R, mata D D R to jest.
Tak jest, tak jest.
No całkiem fajnie zrobione, nie powiem, fajny pomysł na, na zrobienie maty D D R, ciekawie.
Aha.
No ciekawe, ciekawe, faktycznie.
Dobra.
Eee, no i cóż, chyba pozostaje nam ocenić ten domek tylko. I ja tutaj dam ocenę taką.
Jejku, jak ja dawno domku nie oceniałem i... O kurczę! Nie chcę oceniać, ja nie chcę tego domku oceniać. Naprawdę nie wiem, jaką to ocenę dać. A on nie jest jakąś wielką kupą, ale też wspaniały nie jest. Ma dużo niedociągnięć. Wiesz co, na dobry początek dam pięć punktów i najwyżej od tego domku będę się odnosić względem innych.
No i również dałem pięć punktów, bo to wyszedłem dokładnie z tego samego założenia co ty. mister Shadow tysiąc pięćset sto dziewięćset masz dokładnie dziesięć punktów, czyli dokładnie w połowie, czyli to twój domek uznaliśmy za średni.
No, dobra.
No po prostu.
No bo taki średni był.
No średni po prostu.
Miał dużo nie do, dużo niedociągnięć, ale kilka fajnych aspektów. Chociażby właśnie te kanały strasznie mi się podobają. One mi się fajne są. Dobra, leć dalej.
Home C dwa. Tepaj się. O.
T P mister Purpose. P S Info. P S Info powiedziało mi, że ten domek należy do Kwerciaka oraz Miksera osiem cztery dwa. Kwerciak jest właścicielem.
Kwerciak zgłosił.
Dobra. No i malutki, przyjemny, beczkowaty domeczek.
No całkiem przyzwoicie. Nie do końca mi się podoba ten magazyn na zewnątrz. Taki...
Taki flejtuchowaty.
Tak, taki roz... No coś roz.
Rozwalony.
Rozwalony, o niech będzie, tak. To nie do końca tego słowa chciałem użyć, ale niech ci będzie. Eee...
Rozgardiasz. Chciałeś użyć słowa rozgardiasz.
O, rozgardiasz. Dokładnie. No fajne te namiociki z łóżeczkami, to mi się podoba. Czyli z zewnątrz jest tak, jest chaotycznie na zewnątrz. Co to są za domki?
To jest ze-, zeżnik.
A co to jest zeżnik?
On cię zeżnie.
Czyli dw- ten, yy, dwojaki.
Tak. Karczma. Okej. Czyli to jest taka wioseczka. Okej, fajnie. Takie malutkie te domki zeżnika, karczmy i tak dalej. Tu mamy jakieś chyba O X.
No dobra, no tak. Dobra, przejdźmy do domku.
To jest chyba tak.
Domek z zewnątrz mi się bardzo podoba. Od razu muszę to powiedzieć.
Taka beczułka słodka.
Tak, ale bardzo ładnie zrobiona, wykończona fajnie, bez przesady, ale jest, jest ładnie wyglądająca jak najbardziej.
Mamy tutaj kuchnię niewielką i schody na górę.
Ja już gdzieś taką kuchnię widziałem.
Ja ogólnie wydaje mam wrażenie, że ten domek gdzieś widziałem.
Ja też już mam takie wrażenie, że ten domek gdzieś widziałem, no ale to jest tylko wrażenie.
A ja go nie oceniałem? Piszcie w komentarzach, czy już go nie oceniałem.
No jak, jak oceniałeś, no to było wyraźnie powiedziane na wielu odcinkach, że będzie bezlitosny ban na tydzień albo i na dłużej, jeżeli ktoś zgłosił.
Dobra.
Powiedziałem, zgłaszać do jednej z trzech osób, do Verteza, do Crysisa albo do mnie, ale do jednej z trzech osób.
No. Dobra, tak się do...
Co to koniec? To jest koniec tego domku?
Chyba tak, czekaj.
Tu, tu nie ma nic wyżej, a nie niżej?
Wiem, trzy. Niżej już nic nie ma.
O rany koguta, no to tutaj niewiele jest. Nie no fajnie, że tak krótko się zwiedzało go. Jest to ładnie wykonane wszystko, ale no tak może bez przesady.
No ja dam punktów, no pokaż na pewno.
Ja daję tyle.
Ja dałem sześć punktów.
Również dałem sześć punktów.
Mi się podoba, ale mogło być większe.
Tak, podoba mi się, ale jeszcze mogłoby tutaj cokolwiek innego być, nie? Tak, żeby to uzupełnić chociaż.
Chociażby tych skrzynek mogłoby tu nie być, być w magazynie, który byłby pod domkiem czy cokolwiek. Dobra.
Plac Świętego Brodatego jest spoko.
O, dobre, to mi się podoba taki pomysł. Wiatrak za to troszeczkę stracił opierzenie.
Karczma. Dobra. No to lecimy na Home C trzy. Kwerciak, masz dwanaście punktów, gratulujemy. O! Ja już tu widzę, że tu się coś będzie działo.
E, X D Swag X D.
X D Swag X D. Witam zwiedzających, mój nick X D Swag X D. Na działce znajduje się domek, farma oraz statek. Miłego zwiedzania. No i powiem ci, że...
Jej! Statek zatonął.
No i fajnie. Taki kiedyś robiłem statek.
Statek mu tonie. Tak?
No jeszcze na pierwszej edycji chyba jeden osiem był albo gdzieś, nie pamiętam już.
Ojejku, a nie na V V C? Na V V C chyba.
Na V V C, dokładnie.
No. Dzisiaj jak robiłem event na O X, zresztą zapraszam na, na swój kanał, tam jest pokazanie, jak wyglądał, to właśnie były pytania między innymi o V V K i inne rzeczy. Albo kto jest najstarszym, kto jest najstarszą osobą w, u nas w, w administracji.
Tak? No dzięki.
No i dobrze, dobrze, dobrze. Było pytanie, czy Cyber jest najstarszym, admi-, jedną z osobą, najstarszą osobą z administracji. O, tak to było, najstarszą osobą z administracji.
Nie, dzięki.
Dobra. Eee, tak jak domek. Domek z zewnątrz wygląda troszeczkę przesadzone, ale,
Znaczy trochę tak schematykowo mi wygląda, nie wiem, czy masz takie wrażenie, ale, ale mi się też podoba dokładnie.
ale mnie się podoba. Jedyne, co mógłbym mieć do zarzucenia, to ta górna część.
To ten dach mógłby trochę bardziej wystawać.
Tak, dokładnie to chciałem powiedzieć, że ta z górnej części dach powinien wystarczyć, bo tu mogę powiedzieć na dwie części, tą i tą, tu jest fajnie, tu jest spoko, a tu nie do końca. Dobra, wchodzimy?
Ale dach mógłby, no dobra, wchodzimy. Bardzo mi się podoba na razie z zewnątrz, bardzo mi się podoba też stateczek.
Dom. Dom jest w miarę mały. To ty chyba nie widziałeś domu Kwerciaka. Jak doszedłeś do tego miejsca w odcinku, to już chyba widziałeś.
<laughs> No i tu jest ładnie.
To jest fajne, to mi się podoba.
Tu mi się bardzo podoba, jest kolorowo. Ale czaderska kuchnia! Naprawdę jedna z fajniejszych kuchni, jakie ostatnio widziałem.
No, przyjemna, bardzo przyjemna.
Naprawdę jest świetnie zrobiona. Świetne połączenie tej białej gliny, trochę różowawej. To jest biała glina, prawda?
Tak, biała, biała, biała.
Tak. Plus, plus ten blok węgla. Naprawdę świetna podłoga, świetnie, że jest to na obniżeniu. Wow. To jest naprawdę...
I podoba mi się fakt, tutaj dużo czerwonych elementów. Całkiem ciekawie to wygląda i jest to y, naprawdę przyjemne. Mamy nawet szafkę pod zlewem.
Jest naprawdę super. Gratuluję, bo kuchnia ci wyszła semanifi. No tak jak powinna wyglądać. Naprawdę, przepraszam, zajebista kuchnia.
Okej, idziemy dalej.
Fajnie.
Tu mamy kominek z lawą.
Radio Maryja tu jest.
Czemu Maryja?
Bo nie buzię.
Przecież ona chyba nie, nie ma jakiegoś tam, ma twarz.
No właśnie, mam buzię.
Ma buzię.
Uuu, ale czadersko jest pod spodem.
No fajnie, fajnie, fajnie wygląda ta podłoga. Tak jak kojarzy mi się z taką grą, gdzie żabką się przeskakiwało przez rzekę i przez ulicę. Nie wiem czemu.
Frog.
No, frog, o frog po prostu.
Zostawisz swój podpis? Bo wydaje mi się, że tutaj naprawdę...
Ten zobacz na ten podpis.
No, świetny jest.
Ładny, ładny. Podpis od Mine Patryka z uśmieszkiem. No dobra, w sumie, w sumie, w sumie zobaczymy. Je, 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 jeszcze nie, może coś mnie jeszcze bardziej zaskoczy. Jak na razie jest fajny domek, ale to jest po prostu fajny domek.
P S bez shift skacz, bez shifta.
Wiem.
No bo jump, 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 ale ja bym tu chciał wejść.
Będzie, o. Puf.
P S powrót tyłka kompasem i komendą. Powrót tylko <laughs> kompasem i komendą.
On już chciał powracać do tyłka, kurde.
No fajnie.
O, i tu, tu jest przyjemnie.
Jest.
Tu jest naprawdę dobrze zrobione, bo dużo osób bierze to strasznie po macoszemu, traktuje takie e, jaskinie i wyglądają one dosyć średnio, a ta jest całkiem fajna.
Mhm. Świetnie wygląda. Naprawdę ten domek na razie robi na mnie ogromne wrażenie, szczególnie wewnątrz. Wracamy, panie Crysis.
Mhm, już, już, już. No z zewnątrz aż tak, wiesz, z zewnątrz był spoko, ale nie było na zasadzie, o, jakiś świetny dom.
Eee...
Za dużo dla, dla mnie, był na zasadzie za dużo tych wszystkich.
A, tutaj jeszcze komórka pod schodami była.
Jak dla mnie tam było za dużo e, przesadzonych rzeczy.
Tak, jest trochę przesadzony. No ale...
Łazienka?
Gdzie ty jesteś?
W łazience.
Jeszcze na dole?
Tak, w tym tego.
Aha, to ja nie zauważyłem jakiegoś wejścia.
Tu jest łazienka.
Aha, dobra. Łe, czaderska wanna.
I tyle, jeśli chodzi o łazienkę.
Świetnie, świetnie, naprawdę świetnie to wygląda.
Duża wanna, duża wanna, tak, to jest.
Ja jestem na razie zachwycony.
No mam. Mamy lustro, brakuje umywalki, co prawda, ale to już tam pal licho. Idziemy na górę. Du, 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 du.
Moje ulubione schodki specjalnie dla mnie pewnie zrobione. Dziękuję.
Za to właśnie kojarzę, że Grypi mi strasznie nie lubi. To nie zmienia faktu, że tu mamy całkiem przyjemną kanapę.
A ja je uwielbiam.
Fajny pomysł z kanapą, położenie tutaj właśnie dywanika. To jest, to, to jest dobre.
Świetne i w ogóle strój kibica. Nie no, w ogóle pomysły tutaj Obo, obok kanapy.
Gdzie jest ten strój kibica? A jest, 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 tylko pusta czapka. Nie podoba mi się ta ściana. Za du- Oj, oj.
Czemu?
Spadłem. Za dużo, takiej dla mnie, dla mnie ona jest taka łoczojebna.
Ale mi się to podoba, wiesz czemu? Bo to przypomina boazerię.
Z jednej strony może i masz rację, ale mnie się po prostu to nie widzi.
A mi się bardzo podoba akurat.
Dobra, nieważne. Mamy tutaj skórę zombiego. Jezu Chryste, czemu zombiego skórę? Przecież to infekcje, gnicie i w ogóle. Swoją drogą ja mam sam głowę zombiego w swoim domku, więc, więc doskonale cię rozumiem, zombie hunter.
Spadłeś do komina. Ale zobacz! Prawdziwy komin!
Tak.
Coś, co lubisz.
Też to lubię, też to robię i też to podziwiam i tak, więc tutaj masz plusik.
Na jeden jedenaście już można, jak nawet się komuś nie pali e, netherrack, to można zawsze wsadzić magma block.
Mhm.
I to też wygląda wtedy jak się żarz-, żarzący się kominek.
I ładnie to wygląda. Dobra, tu mamy po prostu komputer. Prościutki komputer.
Bardzo, ale bardzo sy-, jaki super ten pokój jest, zobacz na to, jakie to wejście do góry.
Wiem, widziałem, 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 byłem tam już.
Kurde, świetne, to jest naprawdę rewelacyjny domek.
I łóżeczko. Tak, mi się podoba, mi się bardzo podoba.
Kurde, telewizorek stoi świetny, ten domek jest naprawdę świetny.
Zobacz, czy jeszcze coś ciekawego do podziemi, jakieś, wiesz, schowki czy nie, nie, nie schowki.
Ja tutaj daję i nic nie zmienię już mojej oceny, taką ocenę.
Ja tu dam punktów łącznie osiem.
Ja dałem dziewięć, bo jedno, jedna rzecz, która, gdyby to z zewnątrz, powiem ci szczerze, gdyby z zewnątrz na przykład nie było tych, o, tych, wystarczyłoby zlikwidować te płotki
No i dach wyciągnąć do przodu.
i dach wyciągnąć do przodu i na boki trochę i to już wyglądałoby tak, że dałbym dziesiątkę. Po prostu.
Pewnie. Dom ogólnie bardzo przyjemny. Kilka rzeczy mi się nie do końca podobało, właśnie takich przesadzonych na zasadzie, że chciałeś dobrze, a zrobiłeś no nie aż tak dobrze, tak, fajnie. Między innymi to, co Purpose wspominał. O, tu jest chyba przepalarka, ale to już jest techniczne rzeczy, więc może ich nie będziemy ogarniać. Eee, zresztą jak się, nie da się do nich dostać, trzeba rozkopać ziemię. Eee, I w tym momencie e, o wiele by to lepiej wyglądało. Troszeczkę przesadziłeś jak dla mnie.
No, jest, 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 wow.
Z, zwłaszcza z zewnątrz, zwłaszcza z zewnątrz. Dobra, ostatni domek.
Tak jest, tutaj jeszcze raz przypomnij, kto, czyj to jest domek?
To jest domek, już mówię, to było napisane na tabliczce.
X swag, X D swag, X D, to już pamiętam.
No ten domek ma swój własny swag.
Swag, dokładnie, dziewiętnaście punktów i na razie bezapelacyjny lider, wydaje mi się, nie, przepraszam, siedemnaście punktów, nie, nie dziewiętnaście, siedemnaście punktów, bezapelacyjny lider.
siedemnaście.
No jest to zdecydowanie na razie najładniejszy domek, jaki widzieliśmy, ale został nam jeszcze jeden, być może ten jeszcze jeden okaże się być lepszy. O!
I ten domek, ten, ta działka należy, już mówię, do Flaru oraz Dexter X. Flaru jest właścicielem.
Flaru, y, zgłaszał albo zgłaszała i to jest na kolejny naprawdę fajny domek.
Domek bardzo przyjemnie wygląda z zewnątrz. Co prawda ten dach wygląda, jakby zapadł się, a nie był tak rozrobiony. No nie do końca wyszedł ci ten efekt właśnie zgięcia dachu, ale plus za to, że próbowaliście.
Nie, jest, jak dla mnie jest super.
Ech.
Na razie jest ekstra. Stajenie, na przykład stajenka. Zawsze tą stajenkę ludzie robią tak po macoszemu, że to się w głowie nie mieści, a ta stajenka naprawdę wygląda spoczko.
Ciekawie, ładnie, jest dobra. Jest to dobra scenka.
Ta wieża, po co ten kwalus tutaj? Przecież on to wszystko psuje.
To jest latarnia, ty się nie znasz.
Ale ona jest paskudna.
To jest symbol płodności.
Paskudna ta latarnia jest. A propos symbolu płodności, to właśnie yy, chcę sobie zagrać ostatnio w Black White'a. Napiszcie w komentarzu mi, czy, czy chcecie, żebym Black and White'a nagrał. Taka gra, stara, bardzo stara gra, może, może się pobawię na live'ach nią. Ale, ale czat!
Ale czad!
To jest dźwignia, która to ogarnia.
Ależ to jest dobre! Ja chcę zobaczyć, jak to, jak to działa. Odpal to.
Już. Tam będzie kilka piston.
What the hell?
Będzie kilka pistonów.
Kilka?
No przesuwają się.
What the hell?
Nie, to mniej więcej...
Ale świetnie to wygląda.
Mniej więcej do ogarnięcia temat.
No, ale powiem ci, że no, na razie
Pomysł, nie, dobry jest pomysł, naprawdę jest fajny pomysł, jestem zadowolony z tego, że jest coś takiego.
robi to na mnie wrażenie jak na razie.
Jest to naprawdę dobre.
Dobra, domek robi na mnie wrażenie, ta latarnia robi na mnie wrażenie, stajnia robi na mnie wrażenie i jest na razie ekstra.
Eee,
Z- zobaczmy, co będzie w środku.
wiesz, dla mnie, dla kogoś, kto się zna na tym redstone, to jest no, dobry system, fajnie wymyślony, ale byłbym w stanie zrobić coś takiego, jak nie nawet lepsze. Dobra, gdzieś tu jest wejście.
No tak, tak, bo ty jesteś w ogóle debeściak.
Nie jestem debeściak, ale ja w redstone się trochę bawiłem.
Tutaj jest, tu jest wejście.
Tu jest wejście. Ciężko znaleźć to wejście.
No wchodź.
Ty pierwszy. Panie przodem.
O, bardzo przyjemnie jest w domku.
Jest skromnie, jest ładnie. O, przyjemnie.
No ta kuchnia jest, kurczę...
Znowu.
No ta...
Ja lubię.
No.
No, mów, mów, mów.
Po tamtej kuchni, którą zobaczyłem, po prostu już... No nic tamtej kuchni nie przebije.
Tak jest. A mnie się też ta podoba. Nie wiem, czy bardziej.
Nie, jest bardzo fajna, jest bardzo fajna, tylko że wiesz, tamta była naprawdę doskonała i, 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 i tutaj jest trochę, trochę psuje to wrażenie, ale, ale jest bardzo, bardzo, bardzo ładna tam mimo wszystko. Czekaj, a to jest łazienka, tak?
Prosta łazienka. Tak, toaleta, to jest toaleta.
No taka też bez szału, ale...
Jest okej. Podoba mi się, że jest na dole toaleta. Na zasadzie mamy tutaj jedzenie, jemy, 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 sobie nagle chcemy umyć ręce czy cokolwiek i mamy toaletę.
No ja nie wiem, czy tak fajnie jemy. No jedz sobie, jedz przy stoliku.
Ale to wiesz, to już to, za, to zależy, z kim mieszkasz w domu. Ja mieszkam na tyle z kulturalnymi osobami, że, że nie robią mi czegoś takiego w momencie, kiedy jem.
A jakby miał sraczkę?
No to byśmy nie jedli, tylko czekali, aż skończę.
<laughs> Dobra, chodź najpierw na górę.
Jeszcze mi się nie zdarzyła taka sytuacja, którą ty opisujesz.
Uuu, fajny, fajny, fajny fortepianik.
Piani, fortepian, fortepian, biały fortepian. Ty, tu zobacz, co jest.
Fajny.
Flaru.
Aha! Nie zauważyłbym tego.
Widzi to się z zewnątrz, widzi się z zewnątrz, jak się lata. Dobra.
O, jest tajne przejście. Uuu.
Uuu, z łóżkiem. I w ogóle ze wszystkim.
No fajnie, taki, ja lubię sypialnię w takim, wiesz, takim właśnie zaciszu.
Malutki, prosty pokoik.
Jest okej jak najbardziej, chociaż no pici kłaczek, tam, tam mi się bardziej ten wystrój w środku podobał.
Łazienka.
Kolejna zresztą.
No nie no, tam była toaleta, tu już masz łazienkę z prysznicem.
Aha, tak, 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 tak. Dobra, i chyba mamy wejście wyżej.
Góra.
Aha, tu pokój do nagrywek.
Dobra. Jej, można nagrać coś. I jest fajny monitor.
No, dwadzieścia jeden na dziewięć.
Dobra. Monitor dobrze. Monitor fajnie zrobiony. A tu mamy szafę.
Dobra. No już otwierałem ją.
Dobra, i jeszcze było zejście na sam dół, które pominęliśmy.
Tak, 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 tak. Było jeszcze zejście na sam dół.
Puf, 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 tu. I tu. Ej, znalazłem. Pierwszy będę, pierwszy, będę, pierwszy, będę, pierwszy. Albo i nie, bo jest straszny. O, jest, jestem. Pierwszy byłem. Ej, coś ty zrobił. I tak jestem pierwszy.
<laughs>
Dobra. Mamy gigantyczną mapę okolicy.
To dobry numer zrobiłem, nie? <clears throat>
O, z tajnym przejściem, ha, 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 ha. Tu.
Ojej, przestraszyłem się. Fajnie. Łe. Fajnie.
Ja wiem, co tu robią.
<laughs>
Ty niedobry człowieku.
To jest, nie, to jest fabryka takiej, takiej fabryki nie wolno pokazywać, my stąd idziemy.
To jest fabryka zielonego barwnika do, do kary. Ale to nawet z ochroniarzami, zobacz.
No niedobry człowiek.
Mafia cała.
No dobrze, fajny magazynik, fajny.
Tu mam owce i inne pierdoły. Tu mam przejście dalej przepalarkę.
A tam, tam właśnie miałeś ten, miałeś zostawić podpis.
No trudno.
<laughs> Dobra, tu mamy przepalareczkę.
Dobra, i to tyle. Nie, jeszcze zejście na, na, na dół. Zejście.
Mamy jeszcze zejście niżej.
Pierwszy, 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 pierwszy. Jest, jestem.
Jestem.
Chamie jeden! Oszukujesz, jesteś dyskwalifikowany. Mamy tu siłownię. Fajny pomysł.
Z monitorem chyba jakimś.
Choć trochę za kamienno jak dla mnie, dla, dla mnie tutaj na dole.
Mhm.
Na górze było zbyt drewniane.
A jest i moja oaza, zobacz.
No jest, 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 jest. Purposowe pomysły. Na górze było zbyt drewniane, na górze jest zbyt kamiennie. Tu mamy wielki stół do bilarda. Jejku, ale ogromny.
To do snookera w takim razie.
Dlaczego?
Do snookera, bo do snookera stół jest znacznie większy.
Aha.
Disco on.
Okej. Tu mamy dyskotekę!
A czemu? No ale tak.
Dyskoteka gra. Czemu wyłączyłeś?
Światła on, off. Dobra.
Dyskoteka gra.
I teraz on. No i, ale to dziwne jest. To działa, raz działa, raz nie działa. No nieważne. Ale śmiesznie, kolorowo tu jest.
Dobra. No i tu mamy jakiś bar. I tu jeszcze mamy zejście. Jezu, duże to podziemie.
O. Ojej, ale tu już tak nie do końca.
O X-a. O, tu mamy O X-a.
A, O X-a mamy, fajnie.
Czekaj.
Idź, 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 idź do środka, to zaraz sprawdzimy, jak, jak działa.
O. Hihi. I, i, i spada się. Czekaj. Muszę zobaczyć, bo tam było wejście chyba z drugiej strony. Zobaczcie, jak to wygląda. Okej, jestem.
Dobra. To teraz wybieramy. Czy Purpose jest najlepszym youtuberem w Polsce? Oczywiście. Błędna odpowiedź Crysis. <laughs> A to tak się spada.
No. No.
<laughs> O, żeż ty hamidło.
I Crysis przechodzi dalej z dobrą odpowiedzią.
<laughs>
Purpose, czemu byłeś na dole? Czyżbyś źle odpowiedział?
O rany koguta, no dobra. No fajny, fajny domek. Bardzo fajny. I ja tutaj za ten domek daję, a czy tutaj coś jeszcze jest? A, tutaj jest wejście do...
E, nie, to jest to, co ja byłem, a tu jest po prostu zejście do tyłu, żebym mógł, nie wiem, zobaczyć.
To jest moja ocena za ten domek.
To tam. Ojejku, jeszcze mam teraz ciężko. Jeśli chodzi o sam domek, dałbym punktów siedem. Podziemia są, są całkiem ciekawe. Eee, I nie wiem, właśnie, na te podziemia dam punktów osiem już.
Ja również dałem punktów osiem, także to jest drugie miejsce, punktów szesnaście. Naprawdę, naprawdę miałeś niefart, e, bo gdyby ten domek był zgłoszony do innego odcinka, to miałby spore szanse, żeby wygrać, ale tamten, no.
Po prostu, po prostu tamten domek się Purpose'owi bardziej podobał.
Tak, tamten domek był po prostu dla mnie, no ta kuchnia rozwaliła system, ten statek, to wszystko, no to było naprawdę dobre, to było naprawdę świetne. Także ja serdecznie gratuluję Home C trzy yy, i zostawiamy nagrodę. O E, O E, O E, O E. Zwycięzca Cribsów! Woo, woo, woo.
Od tych dobrych kuchni skłodniałem.
Hm. Muszę wyjść z fałki, zapomniałem, bo tutaj... Okej. No i gratulujemy serdecznie. A ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Zasuwajcie na kanał Crysisa, macie link w opisie, zasubskrybujcie go. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka, to miał powiedzieć Crysis.
I trzymajcie się.
<laughs> Cześć.
Cześć.